Witaj w poradniku, dzięki któremu dowiesz się, jak zaktualizować oprogramowanie telefonu za pomocą programu Kies. Po uruchomieniu programu Kies podłącz telefon przewodem U S B do komputera. Na wyświetlaczu telefonu pojawi się ikona połączenia U S B. Program natomiast powinien automatycznie wykryć telefon, wyświetlić jego model i wersję oprogramowania. Jeśli istnieje nowsza wersja oprogramowania, wyświetli się okno z aktualizacją. Kliknij Anuluj, aby aktualizować oprogramowanie ręcznie. Kliknij ikonę Aktualizacja oprogramowania układowego, aby rozpocząć. Pojawi się okno z niezbędnymi ostrzeżeniami. Przeczytaj je uważnie, zanim rozpoczniesz aktualizację. Aby kontynuować, kliknij Rozpocznij aktualizację. Pojawi się okno, na którym będzie wyświetlany postęp aktualizacji. W pierwszej kolejności aktualizacje pobierane są na komputer, po czym są instalowane na telefonie. Po zakończeniu aktualizacji kliknij Potwierdź. Telefon podczas aktualizacji oprogramowania zresetuje się automatycznie. Po ponownym podłączeniu do programu Kies wyświetli się bieżąca wersja oprogramowania telefonu. W ten oto prosty sposób wykonałeś aktualizację oprogramowania swojego telefonu. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania pozostałych poradników.